Hejeczka, witam was w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj zaczynamy standardowo od otwierania kalendarzy i powiem wam, że mamy godzinę dziesiątą trzydzieści. Tak, spałam do dziesiątej. Powiem wam, że czuję się wyspana, więc jest plus, ale z drugiej strony będę miała mniej czasu. A i ostatnio wam powiem, że w ogóle uregulowanie mojego snu to nie ma czegoś takiego jak uregulowanie u mnie snu. I muszę się w końcu za to jakoś zabrać, ale nawet nie wiem jak, bo mój sen to jest tak różny i wiem, że to źle na pewno na mnie wpływa. I o Jezu, w listopadzie mi się to wszystko tak rozregulowało i się z tym męczę do teraz. O, a cały rok było tak dobrze. I dzisiejsza herbatka to jest herbata o smaku owoców tropikalnych. O, to, to może być dobre, chociaż w sumie nie wiem. Zobaczymy. Dzisiejszy symbol szczęścia to jest oko proroka. O, to my wszyscy tutaj już chyba wiemy, chociaż nie wiem, bo w sumie dawno nie nosiłam tego, ale był okres, gdzie ja praktycznie cały czas nosiłam oko proroka i często o nim mówiłam. Jest y, talizmanem chroniącym przed złem i symbolizującym, symbolizującym czuwanie istoty wyższej. No. A teraz lecimy z Milką. Dzisiaj jest dziewiąty, Jezu, już jest dziewiąty. Muszę się wziąć za zamawianie rzeczy na nowy rok. Chodzi mi o zeszyty i tak dalej, bo jeszcze muszę sobie te zeszyty stworzyć odpowiednio, a to jednak trochę czasu zajmuje. To jest krowa? No krowa, dostaliśmy krowę. Nie wiem, czy wy widzicie, bo tu jest słabe światło, ale dostałam krowę. <laughs> O, jak tak dam bliżej, to chyba ją widać bardziej. A pod spodem jest rysunek Mikołaja, który daje prezent elfowi. O, o, tak trochę lepiej może widać. Teraz lecimy z Lindem. O, czerwony cukiereczek. I uznałam, że nie ma sensu zgadywać, bo dla mnie te cukierki w większości albo są dobre, albo niedobre i smakują tak samo. <laughs> Więc jest po prostu czerwony. Nie uciekaj. I ostatni kalendarz. Dobra. Zaraz spojrzymy co to, bo jeszcze nie patrzyłam na to. <gasps> Taka gumka z Grinchem, który trzyma serduszko. Trzeba, żebyście to widzieli. No i mam już nową bransoletkę do kompletu. Ostatnio się wam chwaliłam pięknym pierścionkiem z Grinchem. Teraz mogę się pochwalić tą piękną bransoletką. Też takiej nie macie.
Grinch. No to to będę nosić na włosach na pewno, dopóki nie pęknie, bo to jest bardzo cienkie i podejrzewam, że to no, może szybko pęknąć. Dobra, jemy sobie moją krowę i lecimy się ogarniać.
I'm also gonna put some more oil into the middle and the ends of my hair. So this is actually jojoba oil.
Nie jest najlepsza, ale jest dobra.
Rub that through my
Skończyłam już robić moją poranną rutynę. Test herbatki już był. Powiem Wam, że ona jest dobra, bez żadnego wow, taka dobra, że da się ją wypić i nie ma żadnych dziwnych odruchów. Teraz spróbujemy cukierka z Lindta. To jest ten taki typowy, tradycyjny, dobry, bardzo dobry. Teraz ch-, mm, będę się brać za montowanie reszty kontentu na ten tydzień. Tak jak wczoraj mówiłam, zmontowałam do środy, więc została mi reszta tygodnia, aby zmontować te filmiki. E, I potem prawdopodobnie zaraz jak skończę montować, będziemy szli do pracy. Dzisiaj mam drugą zmianę, więc taki szybki dzień, że tak powiem. Jeszcze jak się wyrobię, chcę sobie zaplanować jedzenie na ten tydzień, żebym mogła zrobić listę zakupów i po pracy zrobić zakupy, bo ja mam zaraz, jak mam swoją wyspę w galerii, to zaraz obok tej wyspy mam sklep. E, więc mam nadzieję, że uda mi się też zrobić zakupy, tylko żeby zrobić zakupy, muszę w ogóle najpierw ogarnąć właśnie to, co ja będę jadła. Skończyłam już montować content, na szczęście, bo już powiem wam, że czuję, że mam takie zmęczone od ekranu oczy, że już mi te oczy mają takie, proszę cię, skończ patrzeć w ten telefon. Więc na szczęście już teoretycznie skończyłam. E, też opublikowałam na pier-, na Instagrama post, wstawiłam pierwszy, taki właśnie troszkę inny niż zazwyczaj, zobaczę, jak to się przyjmie. Oraz wstawiłam też relacje, więc już jest, tak można powiedzieć, wszystko o-, ogarnięte. Mm, teraz już idziemy do pracy, tak jak podejrzewałam, że mniej więcej jak skończę montować, trzeba będzie od razu iść do pracy, bo już ta godzina, no tak to jest, jak się wstaje późno, później jest tak mało tego czasu, nawet jak się idzie do pracy dopiero na piętnastą, czyli dość późno, to tego czasu jest tak mało, no jak się wstało o dziesiątej, trzeba się ogarnąć i tym podobne. I totalnie mi się nie chce <laughs> iść. Poszłabym spać, pomimo że spałam dziesięć godzin, to poszłabym spać.
Mam taki ponury nastrój, ogółem dzisiaj w domu u mnie taki nastrój panuje ponury, ponieważ zdechła świnka morska mojej siostry, którą ona miała prawie osiem lat. Więc tak trochę smutno, bo, no bo jednak osiem lat ten zwierzak z nami w tym domu był. E, w sumie moja siostra przyszła do mnie do pracy, kazałam jej przyjść, żeby nie siedziała sama w domu, więc jak byliśmy razem w pracy, to jeszcze jakoś tak ją zabawiałam. Teraz jesteśmy w domu, już tak można powiedzieć oficjalnie ją pożegnaliśmy i pozbyliśmy się ciała, że tak <laughs> powiem. E, no ale tak dziwna atmosfera w domu jest, o to chyba tak będzie najlepiej nazwać. Jutro pozmieniały mi się całkowicie plany o sto osiemdziesiąt stopni, ponieważ jutro miałam cały dzień spędzić w pracy. Okazało się, że jutro mam wolne. Jako że mam jutro wolne, to jutro cały dzień poświęcam mojej siostrze, żeby się nią zająć, posprzątać po śwince, to co zostało i tą moją siostrę tak podnieść na duchu. Więc no mam nadzieję, że jutro już będzie po prostu też lepiej ten, tak energetycznie. Mm. I w sumie to wszystko, co się działo przez ten czas. Nie za ciekawie, no ale zdarza się. Teraz w sumie przyszłam się z wami pożegnać i lecę się ogarniać i spać, bo już jest dwudziesta druga trzydzieści. Zanim się umyję, to już będzie około północy. Tak więc dzisiaj mieliśmy taki spokojniejszy dzień. Jeśli można to tak <laughs> nazwać. Ale chodzi mi o to, że dzisiaj po prostu, no w sumie dwie rzeczy tylko tak zrobiłam, że zaplanowałam ten content, poszłam do pracy, no i potem było to całe zamieszanie ze świnką. No i to chyba tyle. Bye bye.